Witam Was w kolejnym odcinku z gry Ski Jumping dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę. I lecimy z e, kolejnym odcinkiem, z kolejnym odcinkiem z Pucharu Świata. Zobaczmy sobie może wyniki. Na początku, no oczywiście duża przewaga, mam nadzieję, że utrzymam tą przewagę. W trofeach nam brakuje turnieju czterech skoczni, ale to się doda po tym sezonie, bo już wygrałem. No i lecimy z kolejnymi zawodami. Dzisiaj dwie skocznie, cztery konkursy. Zaczynamy od Zakopanego, więc ciekawie. Ciekawa skocznia. No i zobaczymy, jak tam forma, jak tam wybicie. Czy dalej będzie mną miotać po wybiciu. No i lecimy z kwalifikacjami. Mnóstwo polskich kibiców przyszło, widzę. Czekamy cały czas na update tej gry. <laughs> Ciekawe, czy będzie. W sumie coś tam... Ktoś ostatnio napisał, napisał komentarz, że cierpliwości. I mam podejrzenia, że to mógł być twórca jakiejś tej gry, więc możemy się spodziewać jakiegoś update'u, a tymczasem będzie świetny, rekordowy skok. sto pięćdziesiąt cztery i pół metra, więc świetnie zaczęliśmy ten odcinek. Bardzo ładnie. Minus osiem i cztery odjęte za wiatr. Oczywiście pierwsze miejsce mi to daje, no jak żeby inaczej taki skok. Wyjątkowo mi tu wyjście z progu dobrze wyszło. No i znów mamy wiatr pod narty. I teraz pierwsza seria. Polscy kibice liczą na Barta. Czy będzie jak w kwalifikacjach podobny skok? No nie, teraz będzie gorzej na pewno. Ale leć za zieloną linię chociaż. O nie, będzie... O nie! Lądowanie na dwie nogi. Niedobrze. Ja muszę tutaj lądować telemarkiem, żeby myśleć o zwycięstwie jeszcze przy zepsutym wyjściu z progu. No i dopiero piąte miejsce. Będę musiał nadrobić. Ryu Kobayashi wygrywa pierwszą serię. Wiatr pod narty, ale niezbyt mocny. No i czy Bartowi uda się awansować na pierwsze miejsce? Już nieraz to robiłem. O kurcze. Nie. No dobra, przynajmniej telemarkiem, ale widzicie, co się stało. W pierwszej, yy, znaczy w pierwszej, w kwalifikacjach rekord skoczni, dość fajny. No a tutaj, teraz kłopot. Które miejsce my zajęli? Dziesiąte miejsce, słabe bardzo miejsce. Ale Dawid Kubacki wygrał.
No dawno tak słabo nie było. Dobra, odbieramy sobie nagrodę. Dajcie mi diamenty, no nie wiem, lewy, lewy wybiorę. Chciałbym diamenty. O, elegancko diamenty wybrane. No i to mi się podoba. Jak tam sponsor? Muszę kontrolować, bo ostatnio zapomniałem o sponsorze. Lecimy z kolejnymi zawodami. No, w tym Zakopanym, kurczę. Problemy z wyjściem z progu ostatnio, ciężko mam trafić. No, mm, muszę się wcześniej wybijać. No już lepiej, tak jak mówiłem nieraz, wcześniej się trochę wybić niż później. No i dobra, lecimy z kolejnymi zawodami. Kwalifikacje, wiatr pod narty, czyli warunki sprzyjające, mnóstwo polskich kibiców na skoczni. O, no i takie wybicie już nie jest złe. Za wcześnie, bo za wcześnie, ale przynajmniej... O nie, ale lądowanie znowu na dwie nogi, kurcze. Gdzie ten chłop tam wszedł? A nie, czy widzieliście. Dobra, sto czterdzieści dziewięć i pół metra, czy to wystarczyło na prowadzenie? Tak jest, wystarczyło, aż się nie spodziewałem. Ale Dawid Kubacki mnie goni. Wiatr pod narty, potrzebuje sto pięćdziesiąt i pół metra, więc bardzo daleko muszę skoczyć, żeby objąć prowadzenie. No i czy będzie dobre wybicie? O, właśnie o to chodzi. Bardzo dobre wyjście z progu i to będzie świetny skok. To będzie bardzo, bardzo dobry skok. Mamy rekord skoczni sto pięćdziesiąt sześć metrów. Co tu się stanęło? No i oczywiście obejmiemy prowadzenia. Zobaczmy sobie powtórkę, bo ja nie wiem, czy tu taki rekord pobiję. Znaczy kiedyś na pewno, ale nie prędko raczej. Ładny skok. Bardzo ładny rekord. Także Zakopane. Może te zawody będą udane, poprzednie zepsute. Dobra, bardziej gry pierwsze miejsce, ogromna przewaga dwanaście punktów. Wiatr tym razem w plecy, potrzebuje tylko sto dwadzieścia osiem i pół metra, żeby objąć prowadzenie. No ale przy wietrze w plecy to... No i tak muszę tutaj mniej więcej wszystko dobrze zrobić. No, będzie dobry skok, na spokojnie. Telemark, no i elegancko, wygrywam te zawody. Ale rekord naprawdę myślę dobry, też możecie pisać, jakie tu macie rekordy w Zakopanym. No mój aktualnie to sto pięćdziesiąt sześć metrów. No i oczywiście wygrywam zawody, Dawid Kubacki na podium się załapał elegancko. No i odbieramy kolejną nagrodę w tym odcinku. O, jaka pula. I w puli dużo diamentów. Czy wylosuję diamenty? A środkowe sobie wezmę. Ja, no nie, mikroskopy. Okej, lecimy z kolejnymi zawodami oczywiście. Lahti K sto szesnaście, skocznia troszkę mniejsza. I czy będzie kolejne zwycięstwo, czy może będzie rekord, bo my w sumie tu się skupiamy przeważnie teraz na rekordach.
No. A jeżeli chodzi jeszcze o ten update, to mi się wydaje, że jeżeli będzie jakiś update, to on będzie przed sezonem pewnie w skokach narciarskich, też wiecie. To nie jest takie hip hop siup. Tutaj wszystko fajnie zrobić. O kurcze, gdzie jest ta zielona linia, mi powiedzcie? To był słaby bardzo skok w porównaniu do innych zawodników na pewno. sto trzydzieści cztery metry, minus dziesięć za wiatr. Siódme miejsce w kwalifikacjach, dopiero siódme miejsce. E, tak. Dawid Kubacki tam drugie miejsce widziałem. I teraz bardzo silny wiatr pod narty. Pierwsza seria, no teraz nie może być takiego krótkiego skoku, jeżeli chce wygrać. Dajesz, Bart. Może być wyjście z progu. Jest w miarę stabilnie, no i jest, kurcze. W okolicach zielonej linii, gdyby to był telemark, to by było zwycięstwo w pierwszej serii, ale tak to będzie, nie będzie zwycięstwo. Co? Siódme miejsce dopiero? Coś jest nie tak z tą skocznią. Ryu Kobayashi prowadzi. Nawet Dawid Kubacki nie dał rady skoczyć na podium. No i to będą chyba kolejne zawody, które przegram, tak mi się wydaje, no bo nie mam przewagi z pierwszej serii. Niezłe wyjście z progu, warunki mi pomagają jak najbardziej. No i teraz jest daleko za zieloną linią, jest telemark. Kto wie, może jednak awansuje. Czy nie awansuje? No zaraz się przekonamy. Trzecie miejsce to i tak nie jest źle. Kamil Stoch za mną, Karl Geiger, skurczybyk na pierwszym miejscu. No i okej, trzecie miejsce no w sumie może być, ale bierzemy kolejną nagrodę. siedemnaście diamentów chciałem to trafić. No nie wiem, z prawej strony sobie wezmę. Jest! Trafiłem, siedemnaście diamentów, także dzisiaj fart. Fart i nie fart, bo fart tutaj w nagrodach, ale nie fart w zawodach. Lecimy z kolejnymi zawodami w Lahti. No i przydałoby się już tu teraz wygrać, chociaż coś z tą skocznią jest nie tak, nie mogę tutaj skoczyć daleko. W Lahti nie mogę ich wyprzedzić, albo oni coś się stali lepsi, nie wiem. No i dobra. Pierwszy, y, znaczy no, kwalifikacje. dziewięćdziesiąt dwa procent zepchnięcie od belki. No i rozgrzeweczka. Dobra, tutaj na spokojnie się dużo wcześniej wybiłem, ale patrzcie znowu, gdzie jest ta zielona linia. To, to był taki skok rozgrzewkowy, nie starałem się jakoś, ale już widzę, że będzie ciężko w zawodach, chyba żebym oddał dwa bardzo dobre skoki wylądowane telemarkiem. No to może, może, może.
Czwarte miejsce, dobra, nie jest tak źle. Ale pierwsza seria, no tu musi być lepszy skok. Tu musi być skok dużo lepszy. dziewięćdziesiąt sześć procent odepchnięcie od belki. Dajesz, Bart. Jest niezłe wyjście z progu, trochę oczywiście w powietrzu mną miotało. Gdzie jest ta zielona linia? Jak oni tam skaczą, to jest na płaskim przeca- przecież. No dobrze. sto czterdzieści metrów, daje mi to trzecie miejsce, no nie jest źle, to trzecie miejsce, Karl Geiger przede mną. pięć punktów straty, no jestem w stanie to nadrobić, ale na pewno nie będzie łatwo. dziewięćdziesiąt dwa procent odepchnięcie od belki i ostateczny skok, czy będę w ogóle na podium? Za wczesne wyjście z progu, ale lepsze to niż za późne, Bart! Jak to ledwo telemarkiem wylądowałem, ale w okolicach tej zielonej linii, także nie ma tragedii. A z... no, jak mnie tutaj <laughs> po wyjściu z progu zamiotało, bardzo. A dobra, już sobie zobaczmy tą powtórkę do końca. Okej. Które miejsce nam to dało? Miejsce piąte, słabo. Karl Geiger przed nami i sześć i dziewięć w dodatku ma <laughs> tutaj odjęte. Stał mi się bug w tej grze, otóż po reklamie zacięła się animacja i cały czas tak chodzi w kółko ta animacja. No pierwszy raz tak mam, że nie zdarzyło mi się tak nigdy wcześniej. No taka ciekawostka. I cały czas ta animacja będzie lecieć w kółko. No dobra. Niech będzie. Ale sobie zobaczymy, ciekawe. Może coś do miniaturki pójdzie. No dobra, koniec. I co się stanie, jak kliknę? O nie, widzowie! Zbugowała się gra totalnie. Ale jaja. No tego jeszcze nie grali. No i co teraz? Jak ja zakończę ten odcinek? Nie wiem, jak zakończę ten odcinek, naprawdę. Co ja mam wam powiedzieć? No... W takim razie, nie wiem, czy te zawody przepadną, czy się zapiszą, czy się nie zapiszą. Ja będę musiał wyjść z tej gry i wejść jeszcze raz w takim razie. No dobra, to zrobię to jeszcze na odcinku. O, proszę bardzo, zapisało się po ponownym odpaleniu gry, no i odbieram sobie tutaj e, nagrodę, pieniążki i tak dalej. I wskoczył mi jeszcze level w tym odcinku, no to idziemy sobie w co? Eee, w siłę wybicia, co się będziemy oszczędzać. Okej, wszystko nam się zapisało, nic tu się już nie zbugowało, nic. Dobra. Tutaj będzie skrót, tutaj kolejny odcinek, no, coś się będzie działo. Okej, a w tym odcinku wystarczy, ciekawy bug. Zapraszam do zostawienia subika i łapeczki w górę oczywiście, jeżeli ci się podobało. No i do usłyszenia.